Siema, szybki warsztat. Dzisiaj coś ciekawego dla niektórych, dla innych nic ciekawego, czyli monitor, który trafił do mnie ostatnio z wystawek. Jest to dość stary monitor w tamtych czasach, nie wszystkie oczywiście, ale z tego co wiem, to dość popularne było, że monitory miały kable w sobie, że nie trzeba było szukać dodatkowych przewodów. I tutaj mamy przewód V G A, dość bym nawet rzekł porządny, naprawdę taki gruby, wbudowany do monitora. Oczywiście, jeśli to był kabel taki wbudowany, przyłączony na stałe, no to oczywiste jest, że powinien być on wytrzymały. Natomiast dlaczego monitor jest ciekawy? No jest to cztery na trzy flat, wtedy pewnie te płaskie wchodziły, Medion, Die Deutsche Geräte. Sprawny, może nie w pełni sprawny, może te kolory nie są piękne, yy, ale działa. Bez nóżki niestety, więc tak należąco. Tutaj widzimy ten przewód, o tutaj. A jest to ciekawostka, bo jest on zasilany dwunastoma woltami. Tak, dokładnie. Podobno bierze aż cztery ampery, ale zasilacz dwuamperowy zasilił go bez problemu. Jest dość duży, tak ogólnie, cały monitor w stosunku do wyświetlacza, bo jest gruba ramka, na dole jakieś głośniki. Oczywiście V G A nie przenosi dźwięku, więc mamy tutaj jacka. Akurat jacka nie testowałem. No i mi ten monitor się raczej nie przyda, więc dam go ziomkowi, który robi projekt związany z laptopem, tak hobbystycznie, tak powiem. Jemu to zasilanie niskonapięciowe na pewno się przyda, ale chciałem o tym wspomnieć, bo zasilanie dwunastowoltowe otwiera nam drogę na nowe zastosowania, czyli jakieś przenośne akumulatorowe, no właśnie, czyli jakieś samochodowe, czyli teoretycznie nic nie stoi na przeszkodzie, aby ten monitor umieścić gdzieś w samochodzie, czy w innym pojeździe, czy zasilić z jakiegoś akumulatorka A G M przenośnego i sobie to sprawdzimy oczywiście później. Zaczniemy sobie od zwykłego zasilania z zasilacza dwunastowoltowego na dwieście trzydzieści, mam z tyłu podłączone. Tu sobie klikamy, no i widzimy, u was jest gidon, ma słabe kąty widzenia, jak ja patrzę pod kątem, to jest gorzej. Tutaj z mojego laptopa warsztacikowego mamy obraz, monitor ma kiepskie parametry, tak bym rzekł. Kontrast i kolory już sobie tutaj wcześniej próbowałem regulować. Yy, Language English dałem, był yy, domyślnie na język niemiecki. siedemdziesiąt cztery herce odświeżanie, te stare tak miały. Rozdzielczość niska. Nie wiem, czy temu mojemu ziomkowi się to przyda, bo on by preferował coś pewnie bardziej na H D M I, na Full H D. No ale jedynie taki złom mogę mu zaoferować za darmo na te czasy. Chociaż tak jak mówię, to zasilanie dwunastowoltowe jest to ciekawostka. No i widzimy tutaj dla przykładu mój kanał. Ktoś wyrzucił teoretycznie sprawny monitor. To często się zdarza, no nie dziwię się, bo tak jak mówię, jest to dość właśnie stary, powiedzmy już standard. V G A oczywiście jeszcze się wykorzystuje czysto teoretycznie, ale już coraz rzadziej, więc ktoś się po prostu go pozbył. No jest to też cztery na trzy, czyli jak oglądamy coś normalnego, mamy takie piękne, oczywiście ironicznie, paski.
I tak jak mówię, nie ma dobrych parametrów, no i nie ma nóżki. Spróbujemy sobie to zasilić z akumulatorka A G M dwunastowoltowego, o takiego. Jestem ciekaw, czy wytrzyma taki prąd. O, co ciekawe, zasilanie z naszego akumulatorka, tutaj bez ściemy, jest to jeden taki przewód, zadziałało. O, taki mały akumulatorek. No, czyli czysto teoretycznie monitor może być do zastosowań przenośnych. Do tego jeszcze jakiś laptop na baterię. Znaczy, no powiedzmy sobie szczerze, nie wiem po co komu monitor przenośny. No ale tak jak mówię, no nie wiem, może ktoś na jakieś zasilanie akumulatorowe pod jakąś wiatą, taki telewizorek, no. Czysto teoretycznie możemy wziąć to w plecak i pójść na dwór. I to jest ta ciekawostka. Wiecie też dobrze, że ja mam system swoich głośników dwunastowoltowych, no właśnie zasilanych z takich akumulatorków A G M. Myślałem może, żeby to z tym powiązać, tylko tak jak mówię, nie widzę zastosowania u siebie dla takiego monitora. No ale jest to ciekawostka. Wiem, że oczywiście takie sprzęty zasilane na dwanaście woltów z zewnętrznym zasilaczem były i nie jest to nic szczególnego, ale rzeczywiście może niektórych to zaskoczy, jakie mamy możliwości. Monitor zasilany z akumulatora. Taki akumulatorek może się bardzo szybko rozładować, bo jest to jeszcze podświetlanie, mi się wydaje tutaj jarzeniowe z lamp C C F L. Gdyby to był monitor podświetlany LEDowo, gdyby te backlightsy podświetlenia byłyby LEDowe, to myślę, że pobór mocy byłby mniejszy. No widzicie, jakie to są kiepskie kąty widzenia. Muszę patrzeć praktycznie wprost na ekran, te, czy też kamerę skierować, żeby było coś widać. O, tu widzicie, jest już wszystko czarno. No to są początki stosowania tych L C D, mi się wydaje, w sprzętach. Mm, dlatego to ma takie parametry, jakie ma. I nie jest to żadna rewelacja. Do zasilania samochodowego posłuży mi taki kabelek. Wiem, że to jest stabilizator, tutaj ładowarka, ale on jest przerobiony tak, że tutaj nie ma końcówki. Jest taka normalna i jest zrobione niby dwanaście woltów. Znaczy z tego co pamiętam, to jest tutaj przelot, yy, bez stabilizatora, czyli to, co nam się pojawia na zaciskach, idzie od razu na wyjście, więc to jest spoko, yy, bo do zasilania takich rzeczy się przyda. Pamiętam, że to skonstruowaliśmy do tego, aby router na kartę SIM na dwanaście woltów zasilać w samochodzie, no żeby on sieć Wi-Fi robił, no nam łapał sygnał i tworzył sieć Wi-Fi. No i tutaj, żeby wam to pokazać, zrobimy sobie symulację. To jest gniazdo zapalniczki samochodu, nie wiem jakiego, ale jest. Takie tutaj, o, po to, żeby podłączyć tam jakieś różne właśnie tego typu ładowarki, ale w warunkach domowych. I zobaczymy, jakie tam jest rzeczywiście napięcie. Tutaj mamy stabilizator, tam chyba trzy albo pięciowoltowy. On był jako ładowarka, ale jest odłączony. Tutaj jest zostawiony tylko po to, żeby ta dioda świeciła. I tak, podajemy tutaj z zasilacza. Tutaj mierzę na wyjściu. Mamy tyle, ile na zasilaczu. Spróbuję to zmienić. Dajmy sobie na przykład siedemnaście. To tutaj też mamy siedemnaście. Jest to przelot i możemy dać sobie nawet mniej, sześć i trochę, sześć i trochę. No uwzględniając jeszcze spadki napięcia na tych wszystkich złączach i przewodach. No ale tak, yy, mówię to dlatego, że nie nada się ten przewód z pewnością do zasilania czegoś, co potrzebuje to napięcie powiedzmy na stałym poziomie.
Nas jednak na próbę to nie obchodzi i sobie w ten sposób podłączymy ten monitor w samochodzie. Jesteśmy w samochodzie i sam już nie wiem, co jest bardziej głupie. Czy to, że wpadłem na ten pomysł, czy to, że teraz będę go realizował. I drodzy widzowie, w ten sposób <laughs> mamy monitor w samochodzie. Tutaj jesteśmy do dwunastu woltów, tutaj mamy monitor, tutaj V G A do laptopa, laptop może być zasilany z baterii. No i tak chciałem pokazać, że to jest pseudo przenośne zastosowanie. No w osobówce raczej nie ma to sensu, tak wielki monitor, ale jakby ktoś robił kiedyś coś w jakimś kamperze czy coś, no to może się to przyda. Byłem ciekaw, chciałem sprawdzić, czy to ruszy. No i rzeczywiście ruszyło, nie? Teraz akurat samochód jest na postoju, wiadomo, że przy pracy silnika, alternatora to napięcie na gnieździe zapalniczki mogłoby być trochę inne, ale myślę, że dalej w zakresie tolerowanym dla y, monitora. Ma on kiepskie kąty widzenia, ale akurat siedzimy w miarę na wprost, więc jest ok.
SWAT. Jednostka specjalna.
Mamy w ten sposób bardzo ubogie kino domowe. Jakby jeszcze tutaj złożyć siedzenia, no to może by rzeczywiście jakieś kino domowe z tego było. Tak podsyłam tutaj inspirację. Chociaż no tak jak mówię, monitor jest ciężki i nieduży. No i w zasadzie, akurat w moim przypadku, oglądanie bezpośrednio z laptopa miałoby nawet większy sens niż z tego monitora. No tak jak mówię, ten monitor nie jest jakiś rewelacyjny. Dogadałem się już z kolegą od y, tych projektów różnych z mikroprocesorami i stwierdził, że taki monitor mu się przyda. Mam zamiar mu go przekazać, ale jeszcze zanim chciałem to przetestować na szybko w samochodzie, czy to zadziała. No i rzeczywiście działa. Jeszcze bym mógł jacka podłączyć, żeby był ewentualnie dźwięk, ale tego nie sprawdzałem. Czysto teoretycznie przy większych monitorach, no może miałoby to jakiś sens, albo tak jak mówię przy kamperach. Jednak no, tak jak wiecie, ja lubię robić śmieszne rzeczy z elektroniką i kino domowe ze śmietnika w samochodzie. Myślę, że jest to coś ciekawego. No oczywiście jeszcze dźwięk po blucie możemy do, do systemu audio bez problemu tutaj podłączyć i mielibyśmy rzeczywiście kino domowe. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby obejrzeć jeden z moich filmów. No tak jak mówiłem, wyświetlacz multimedialny w samochodzie ze śmietnika. Można byłoby złożyć siedzenia i sobie pooglądać. Tak mówię to pół żartem, pół serio, no ale myślę, że jest to ciekawe zastosowanie. To też można uznać za przykład pokazania, jak szerokie zastosowanie mają urządzenia zasilane z dwunastu woltów. Tak jak mówiłem, akumulatorki A G M, samochody, tego typu rzeczy, nie? Automotive. To jest właśnie ten moment, kiedy dwieście trzydzieści woltów nas nie ogranicza.
Pick up! Cover me! If we can't pierce that armor, he's not going down.
Generalnie SWAT polecam, mocny serial. Nawet myślę, czy nie nagrać jakiejś swojej opinii o tym. No ale tak, przetestowaliśmy monitor. Tak jak mówię, kiepskie parametry ma akurat ten ogólnie, ale jakby zdobyć jakiś nowy, LEDowy, może miałoby to sens, z jakimiś lepszymi kątami widzenia i tak dalej. No i już przy okazji polecam serial SWAT. Naprawdę dobrze się to ogląda. I myślę, że to tyle. Przekażę ten monitor koledze. E, on na pewno zrobi z nim jakiś ciekawy pożytek, a nawet jeśli nie z tym monitorem, to ma on na tyle ciekawe projekty, e, że myślę, że będzie można o tym wspomnieć w następnych naszych odcinkach. On nawet był chętny na przedstawienie któregoś ze swoich projektów na moim kanale, także spoko. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało. No i do następnego. No tak, akurat w przypadku tego monitora lepiej jest oglądać z laptopa. Tak myślę.